Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Wędkarskiej Przygody w kolejnej wędkarskiej wyprawie. Dzisiaj ponownie wybraliśmy się nad rzekę Wisłę z przystawką spławikową i z grochem po to, aby zapolować na wiosenne klenie oraz jazie. Od ostatniej naszej wyprawy minął tydzień. Przez ten tydzień słonko trochę pooperowało, także woda, temperatura wody w Wiśle zdecydowanie się podniosła. Mam nadzieję, że dzięki temu ryba już na dobre rozeszła się po rzece i dzisiaj przyjdzie nam spotkać się z jakimś, mam nadzieję, medalowym jegomościem. A jeżeli nie medalowym, no to chociaż takim, takich słusznych rozmiarów. Lecimy. No, coś mamy. Coś mamy, bardzo ładne branie. No, zaraz zobaczymy, co to jest. Co to jest? Chyba nie będzie głupie nawet. Kleń, fajny kleń. O, tam chcę w to zielsko tradycyjnie, jak to kleń. Ale silny. O, kurde, chodzi jak... O, chodź. Kurde, jaki żywy. O, jesteś. Chłopaku, trochę sobie pochodziłeś. No i jest. Fajna klucha wiosenna na groszek. Emocje, bo to pierwsza ryba w tym roku. O, bardzo fajny. No, taki około pięćdziesiątaczek. Coś tam nie tak ma z pyskiem. Troszeczkę ma zdeformowaną tą górę, ale jak widać mu to nie przeszkadza w żerowaniu. No i do wody.
Ach, ale poszedł. Pierwszy w tym sezonie kleń na groch zaliczony. Taki około pięćdziesiątaczek, także już bardzo fajna ryba. Od ostatniej wyprawy no woda jest zdecydowanie cieplejsza w Wiśle. Jak widać, w ślad za tym pojawiają się ryby. Dzisiaj rano nad wodą był Artur, też złowił klenia, także jest szansa, że mimo tych nie najwyższych stanów wody na Wiśle, wiosna może będzie całkiem udana. Łowimy dalej, zobaczymy, czy dzień coś nam jeszcze dzisiaj przyniesie. O, to coś małego będzie. O, mały klenik. Maluszek, maluszek. Może go nawet w rękę bez podbieraka weźmiemy. No chodź tutaj, chodź. O, dzieciaczek. A, taki dzieciaczek. Malutki klenik. No ale jest. Drugi na groch tego sezonu. Ops. Ach. Płyń. Klenik nie za wielki, ale są to pierwsze klenie tego sezonu, dlatego radość jest podwójna. Fajnie, że coś potargało kijem. Ciekawa sprawa jest taka, że tutaj łowię od napływowej strony ostrogi i dosyć długo łowiłem na takim prądzie wstecznym, na takiej cofce, która się tworzy, która płynie sobie w stronę tutaj klatki wzdłuż ostrogi do jej nasady. I w tym miejscu brań nie było. Dosłownie metr, półtora w prawą stronę przesunięcie zestawu bardziej na wodę, tą, na ten prąd, który idzie tutaj sobie na szczyt ostrogi wzdłuż główki. Bardzo szybko przyniósł branie. No co prawda niewielkiego klenia, ale zawsze. Dlatego siedząc już na miejscu, patrzcie, jak te prądy się układają i czasami przesuwajcie zestaw sobie w różne miejsca, bo może to się okazać kluczem do sukcesu. Wiele razy już tak było, że przesunięcie zestawu dosłownie o metr, dwa, trzy przynosił rybę. Tutaj na tej cofce właśnie to się nic nie dzieje kompletnie. Tu na tej wodzie ciągnącej na szczyt ostrogi no są jakieś tam puknięcia, widać, że coś tam się z tym spławikiem dzieje, ale to, no, to musi być drobna ryba. Już któryś raz z rzędu czasami zdarza się tak, że większa ryba, a też te pierwsze puknięcia takie są nie, niepozorne. Czasami człowiek myśli, że to jakaś drobnica, a po, przerzuc- po przerzuceniu zestawu się okazuje, że całkiem fajna ryba. No ale to już tutaj trwa za długo.
O! A jednak. Haha. Czyli jednak nie trwa za długo. Widzicie? Jak się pomylił? Poteoretyzował. Poteoretyzował, a ona tu w napływ mi idzie. No niestety nie mogę dbać o to, żeby być w kadrze ładnie, bo... O, fajny kleń. Teorii nagadał, poszedłby i by go rybka ominęła, no widzicie. Oj, to podbierak do zmiany, zdecydowanie. Opsa. Włączyłem kamerę, żeby nagrać ostatnią sekwencję na tym miejscu. Piękną teorię sobie wymyśliłem. No i tylko część z niej się sprawdziło. <laughs> O. No jest piękny klenik. O, to już taki brat bliźniak. Ta sama rozmiarówka co poprzednio. To już fajna kluseczka. No o teorii już nie będę więcej opowiadał, no bo sami widzieliście. Drugie miejsce, druga ryba. Fajna wiosna. Opa. No tu trzeba uważać, bo ślisko. O. Wszedł. No. No co, jak to sami widzieliście, w związku z tym, że y, akcja potoczyła się tak, a nie inaczej, to trochę zmienię mój plan i nie idę jeszcze na następną główkę. Jeszcze piętnaście dwadzieścia minut posiedzę tutaj i wtedy dopiero zmienię miejsce. Także łowimy dalej. Zestaw już w wodzie. Metoda ta, co prawda, wymaga tego, żeby wędkarz był w pełnej gotowości. Najlepiej rękę trzymać cały czas na wędce, ponieważ brania są bardzo krótkie i szybkie, trzeba szybko reagować. Niemniej jednak chwilę można poświęcić sobie na to, aby przeszperać Facebooka, tym bardziej, że widzę, że Artur wrzucił zdjęcia swojej dzisiejszej porannej zdobyczy. Tak jak mówiłem, też był na rybach. Nie udało nam się zsynchronizować, ale właśnie można sobie na Facebooku zobaczyć, co tutaj kolega pięknego złowił. A widzę, że jest to jaś. Jaś, z tego co mi mówił przez telefon, yy, ponad czterdzieści, niecałe pięćdziesiąt centymetrów bodajże. Widzę, że wrzucił też tutaj jakiś filmik, więc sobie
czterdzieści sześć centymetrów idzie do wody.
No, także już bardzo fajny jazik. No, miejmy nadzieję, że to się trochę ruszy, bo szału jeszcze jakiegoś wielkiego nie ma póki co. Ostatni tydzień no, <clears throat> był jaki był, pamiętacie. Dzisiejszy poranek, z tego co Artur mówił, no też nie należał do najlepszych, ale no niemniej jednak teraz dwa klenie, jeden nie za duży, może, może. No, jedno jest pewne, nie będą to te lata, gdzie kompletnie nic się nie działo. Coś już się chociaż zadziało. O, jest coś następne, ale to już będzie dużo mniejsze. A, mały klonek, ale to już ma naprawdę dzieciaczek. To już dzieciaczek. W pierwszej chwili odszedł jak głupi. O, dzieciaczek, ale kijem zabujał. Nawet w pierwszej chwili całkiem fajnie przymurował, nazwijmy to. I do wody. O. Ops. Płyń, maleńki, płyń. Pod ostatnim filmem pisaliście komentarze, żeby przypomnieć budowę przystawki ze spławikiem, więc dzisiaj tak pokrótce omówię. Mam nadzieję, że wspólnie z Arturem nagramy tej wiosny taki typowy poradnik, a tymczasem garść informacji przypominających. Na Wiśle do metody właśnie przystawki ze spławikiem używam kija do metody bolońskiej, czyli tak zwanej bolonki. Pięciometrowe kije w zupełności na tą rzekę wystarczą. Tutaj spławik ustawiamy sobie na stałe, montujemy na stałe. No, czasami potrzebna jest ta długość do tego, żeby łowić w jakimś dołku. Wodę mamy teraz nie za wysoką, ale w momencie, kiedy woda jest wyższa, to ta długość naprawdę się przydaje. Można oczywiście używać kij sześciometrowy, ale z reguły jest tak, że dany model W długości pięciometrowej pracuje fajnie, a w sześciometrowej już niestety ta praca nie jest taka, jaka być powinna. Trudniej jest po prostu moim zdaniem taki kij dobrać. A tak jak mówię, piątka w zupełności wystarcza. Kołowrotek jakiś nie za wielki, byle był sprawny hamulec, no to jest sprawa oczywista. Na kołowrotku żyłka główna zero dwadzieścia, zero dwadzieścia dwa, myślę, że więcej nie wystarczy, że, że więcej nie potrzeba, a mniej, no też nie radzę schodzić mniej. Na żyłce głównej spławik, zaraz go pokażę. Na końcu żyłki głównej przypon, tak może obrazowo, mniej więcej takiej długości, połączony krętlikiem. Można oczywiście go łączyć węzłem, tak żeby nie używać krętlika. Ja używam krętlik. Daję sobie tutaj na sam koniec stoper gumowy, tak żeby oliwka, która jest przelotowa, w momencie kiedy tutaj uderza, żeby nie zaklinowała się o ten węzeł, ani żeby tego węzła mi nie uszkodziła. Oliwka, jak wspomniałem, przelotowa, dziesięciogramowa, też w zupełności na te miejsca, w których łowimy, wystarczy. Na końcu haczyk w rozmiarze cztery lub sześć, ja tutaj używam akurat czwórki. Z racji tego, że łowię na groch, no to jest to taki haczyk, który jest przystosowany do łowienia na ziarna. Pokażę jeszcze spławiczek. Spławik do tej metody, no to jest taka typowa bombka rzeczna, montowana na stałe. Na rynku jest tych, tych, tych spławików trochę, no to ja nie będę polecał może konkretnego modelu, bo to trzeba dobrać sobie indywidualnie. Ja wybrałem sobie ten z racji tego, że po prostu jest dla mnie dobrze widoczny. No i na, na czym polega ta metoda? Po pierwsze, zestaw musi być przegruntowany, czyli grunt ustawiamy większy niż mamy głębokość łowiska. Po drugie, wyporność spławika musi być mniejsza od wyporności tej oliwki, czyli jeżeli oliwkę mam dziesięciogramową, no to spławik mogę mieć na przykład siedmiogramowy. Chodzi o to, że jeżeli ustawimy za mały grunt, to ta oliwka ma nam ten spławik zatopić. Przegruntowujemy, spławik wychodzi nam pod lekkim kątem na powierzchnię wody, zestaw się cały napręża, naciąga, jak zwał, tak zwał, i łowimy. Dlaczego tak? No przystawka spławikowa to jest taka metoda stworzona do tego, żeby łowić właśnie na wodach bieżących, na rzekach. Łowiąc nawet gdzieś w jakichś kutelkach, w jakichś miejscach takich troszeczkę postronnych niż ten główny nurt rzeki, ta woda zawsze pracuje, zawsze delikatny prąd tam jest, albo jakieś tam zwarki się tworzą. Chodzi o to, że po prostu ta oliwka ma nam ten zestaw zakotwiczyć w miejscu. Przypon z przynętą gdzieś tam sobie leży, bądź delikatnie się rusza w prądzie. No i spławik na powierzchni wody sygnalizuje nam brania. To jest tak naprawdę bardzo ogólnie. Yy, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że uda się w tym roku nagrać jakiś poradnik taki już dokładny, gdzie omówimy co i jak. Dużo czasu już nie mamy, dzień się powoli kończy, dlatego z racji takiej, że tam się już wszystko, wszystkie brania pokończyły, idziemy jeszcze na jedną, ostatnią już w dniu dzisiejszym główkę. Tutaj od napływu niestety woda już momentami bardzo szybka. Trudno utrzymać zestaw, ale jakoś sobie tu, mam nadzieję, poradzimy. I wracając do tematu, co można łowić na taką przystawkę. Na taką przystawkę można łowić praktycznie każdą białą rybę, która żyje w rzece. Klenie, jazie, płocie, krąpie, leszcze. Fajne jest to, że można łowić również w nocy. Zakładamy sobie świetlik na antenkę i bardzo fajnie też można tą metodę wykorzystywać do nocnych zasiadek. No, przy czym pamiętać należy, że tą konfigurację zestawu, którą tutaj pokazałem, chodzi o grubość żyłki, wielkość haka. No to jest raczej taki zestaw zbudowany z nastawieniem na większą rybę, większego klenia, większego leszcza. Jeżeli chcemy sobie... O, jakieś tam zaczepy są. Jeżeli chcemy sobie gdzieś tam podłubać jakieś małe płoteczki, krąpiki, a to wystarczy, że po prostu odchudzimy zestaw. Cieńszą żyłkę główną, cieńszy przypon, mniejszy haczyk, mniejsza przynęta. Bo wspomnieć należy również o tym, że przystawka to nie tylko groch. Można łowić praktycznie na wszystko, na robaki, na wszelkie ziarna, jak wiecie, no my również łowimy na pęczak latem, ale równie dobrze można na jakieś tam mięsko sobie połowić, także do wyboru, do koloru. Ja już się będę zwijał, spojrzałem przed chwilą na zegarek, trochę się zasiedziałem, także pakuję się, jadę do domu. No cóż, wiosna rozpoczęta. Myślę, że na te kilka miejsc, które obłowiliśmy, rozpoczęta fajnie. Myślę, że tutaj też by się coś zadziało, ale niestety trzeba jechać. Tak więc pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu i do zobaczenia w następnych wyprawach.